Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym G Plusie. Dzisiaj mamy dwa bardzo podobne wielkością i kształtem do siebie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest, słuchajcie, mini maszyna do szycia, więc zobaczymy, czy dzisiaj zszyjemy kawałek materiału. A to jest urządzenie, które ma służyć do tego, że na przykład gdy mamy otwartą paczkę chipsów, możemy sobie to pięknie tutaj zamknąć yy, szczelnie i zobaczymy, czy to działa, bo na razie coś nas to nie przekonuje. Tak więc myślę, że bez przeciągania możemy zabrać się za pierwszy test i bardziej, szczerze mówiąc, ciekawi mnie maszyna do szycia, więc zabierzmy się za zszycie bluzki. Słuchajcie, ja mam właśnie bluzkę, której raczej już nigdy więcej nie założę, więc dzisiaj spróbujemy sobie ją podszyć. Zobaczymy, czy w ogóle jakkolwiek to działa. Tak ja sobie tutaj podwinę, albo o, zrobimy sobie coś takiego, żebyście mogli widzieć. Nie przypadam za szyciem, zawsze kiedy szyję i mam potrzebę, to zawsze idzie mi to beznadziejnie. E, ogólnie sprawdzałam już na stronkę, na stronce, jak to się powinno tym posługiwać. I to się trzyma tak. Ja na, na logikę myślałam, że będzie to tak. No bo wiecie, zszywać te sprawy, ale okazało się, że niestety nie. Tutaj mamy coś takiego i tutaj pod tą blaszkę, a może wam uda mi się pokazać? O, pod tą blaszkę wkładamy nasz materiał i będziemy zszywać. Zobaczymy, czy podołamy. Wszystko jest tutaj już zainstalowane tak, jak powinno być, więc przychodzi nam to od razu na gotowo. No i teraz przekonajmy się, jak to wyjdzie. Staram się. O, można sobie bez problemu to podważyć. Spoko, spoko. Odkładam materiał. Nie jest takie proste. Podłożymy sobie tak i będziemy zszywać. Jestem ciekawa, w którą stronę to będzie szło. Będziemy jechać, więc uwaga, moje pierwsze wbicie igły. Słuchajcie, jest naprawdę super. Widzę, jak to się zszywa. Jest bardzo blisko siebie. I ten materiał od razu się przesuwa w bok. No dobra, no to ja się postaram tutaj zszyć kawałek tego materiału i za chwilę zobaczymy, jak mi to wyszło. Że właśnie przez pierwsze te ruchy robił takie długie. Może muszę to robić wolniej. Tylko kurde, on robi to trochę dziwnie, bo robi czasem takie, jak są tutaj, takie dłuższe, czasami robi takie króciutkie strasznie.
Zacięło się deczko, deczko, deczko. Oj, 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 bo mi się tutaj coś brzydkiego porobiło. Nie jest takie proste, to trzeba nad tym pomyśleć, rozpracować to. Okej, słuchajcie. Ja już jestem po zszyciu takiego oto kawałeczka tutaj. I niestety muszę Wam powiedzieć, że jest tutaj mały problem. Coś takiego się nam tutaj stworzyło. Ja na początku tego nie widziałam. No i będziemy robić kolejne próby. Tutaj pierwsze trzy takie zszycia były tak w normalnych odstępach, jak wygląda normalnie koszulka z takim zszyciem. No a później zaczęło się robić coraz mniejsze, coraz mniejsze, coraz mniejsze. Nie wiedziałam, czym to jest spowodowane. No więc będziemy teraz się starali robić od nowa. No i zobaczymy, czy dalej będą nam wychodzić takie pęki. Bo powiem Wam, że jak odwróciłam, to byłam naprawdę zdziwiona, co tu się takiego stało. Więc spróbujmy od nowa. Ja postaram się może rozciąć trochę tą koszulkę, żeby mieć tutaj na czym to zszywać. Teraz może będzie nam łatwiej i spróbujemy ponownie. Podłożymy tutaj materiał. O, podłożymy tak głęboko. No i zobaczymy, jak sobie z tym poradzi nasza maszynka. Ciach pierwszy, ciach drugi, ciach trzeci. E, teraz jest o wiele lepiej, wiecie dlaczego? Ponieważ wsadziłam głębiej ten materiał. I za chwilę Wam pokażę, że tam są dwie takie szyny, które przesuwają ten materiał. Przez co teraz robi się to wszystko w równych odstępach. I teraz nam to wychodzi. No teraz to ja już nie będę ręcznie szyć niczego. Będę tylko nitki zmieniać. Super, ale jak to szybko idzie. Ja bym to chyba pół godziny szyła. Tylko trzeba pilnować też, żeby to szło nam w miarę prosto. Teraz to jedynie trzeba jakoś zakończyć i będzie cacy. Jest naprawdę mega i jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co tu się właśnie stało. Tak to się pięknie zszyło. Tylko zobaczcie, jak równiutko, wszystko pięknie. Żadnego ręcznego szycia. Tylko właśnie mini maszynka, nie trzeba nic wielkiego wyciągać. Jest to wielkości dosłownie zszywacza. Tak to wygląda z drugiej strony.
Czyli pięknie jest wszystko zszyte. Nic tutaj się nie będzie z tym działo. Trzyma mocno. Zobaczcie, jak to wygląda od wewnątrz. Jest mega. Naprawdę dawno żaden gadżet mnie tak nie powalił na nogi, jak właśnie to. Co prawda było to trochę do rozpracowania, ale to pewnie dlatego, że ja się na maszynach po prostu nie znam. Teraz sobie przeciągnę tą yy, niteczkę. I kiedy na przykład chcemy zacząć od nowa szycie, to wystarczy, że zrobimy sobie raz tak. Ta nitka nam się tutaj zahaczyła od razu na takim, yy, na takim dzyndzlu. No i patrzcie. Żeby podłożyć sobie materiał, musimy położyć na tych dwóch zębatkach, żeby one nam się od razu przesuwały, bo ostatnio e, za pierwszym razem położyłam je na jednym tylko, bo nie zauważyłam tego drugiego. No i stało się to, co się stało, czyli były właśnie takie pęki i nic z tego nam dobrego nie wyszło. I teraz jak ściągniemy to, to tu jest cały ten mechanizm. Tak to właśnie wygląda. I tutaj właśnie od dołu mamy ten haczyk, że nam się nitka zahacza i tak już możemy szyć. Wystarczy, że podłożymy tu materiał i jest pięknie, ładnie. Myślę, że moja mama będzie też zachwycona. Wszyscy w domu będą po prostu zachwyceni tym, co zamówiłam. I myślę, że to będzie naprawdę fajne też na prezent, żeby komuś coś takiego dać. Jakiejś na przykład cioci, babci, mamie, która na przykład lubi szyć albo nienawidzi właśnie szyć i, i fajniej będzie, kiedy będzie miała coś takiego, żeby jej to właśnie umilić i usprawnić. Naprawdę nie jest to trudne w obsłudze. Jak ja już to wszystko rozpracowałam, to nie macie nad czym się głowić. Niteczki też można sobie wymieniać. No i ja Wam bardzo, bardzo, bardzo polecam. No dobra, słuchajcie, skoro ja już się pobawiłam naszą maszyną do szycia, to teraz zabierzmy się za to cudo, które ma niby spinać nasze plastikowe folijki. No nie wiem, ja już to z Kubą przed chwilą testowałam. Chcieliśmy sprawdzić, czy w ogóle coś z tego będzie, ale nie było, więc sprawdźmy, czy jeszcze raz nam się nie uda i czy cokolwiek da się z tym zrobić. Okej, ja mam swój szampon yy, na podróże, który zawsze zabieram i zawijam go właśnie w taką foliówkę, żeby nic mi się tutaj nie rozlało. No i spróbujmy teraz to spiąć. Zobaczymy, czy coś nam się z tego uda zrobić. Ja to tam na maksa przycisnę. Poprzyciskam, poprzyciskam. Może coś tu się stanie, jakoś poprzesuwam. No ale troszeczkę to jest ciepłe. Ale czy coś się z tego stanie? Ledwo, ledwo, ledwo wyczuwalne cokolwiek, że to jest jakieś ciepło. Ale na pewno to nam nie zepnie tej folijki. Jeszcze spróbujemy zrobić coś takiego.
No i nic. Nie wiem, tu mamy na przykład paczkę żelek z ostatniego odcinka. Nic. Nic, nic, nic. To na przykład Kuba próbował też mm, to podgrzać i właśnie takie są tego skutki. Niby to miało być tak gorące, że trzeba to zakładać e, tą blokadę na to. Da radę to dotknąć, ale... I co?
Nie jest ciepłe.
Nie jest ciepłe. <laughs> No i tyle, słuchajcie. No to jest taki gadżet, gdzie nie wiadomo, jak to powinno działać. Nie ma tutaj żadnego też pstryczka. To powinno po prostu działać. Baterię w sobie ma tutaj. Proszę bardzo. I tyle. Taki gadżet, który w sumie nie jest gadżetem i nie działa. Okej, słuchajcie. Tak więc mamy gadżet, który był cudowny i dawno nic nie zrobiło na mnie takiego wrażenia jak właśnie ten przedmiot. I przedmiot, który jest totalnie bezużyteczny i były to pieniądze wydane w błoto. Więc powiem Wam, ile to wszystko kosztowało i przyjdziemy moją ocenę. Tak więc ten oto sprzęcior kosztował mnie dosłownie osiem złotych, czyli czwóreczkę za wysyłkę i czwóreczkę za ten sprzęt. No niestety nie działa, trudno. Jakoś nie ubolewam z tej straty, chociaż mogłoby to działać, mogłoby chociaż troszeczkę. Jeśli chodzi o maszynę do szycia. Maszyna do szycia kosztowała mnie, słuchajcie, osiem złotych z przesyłką cztery, więc za dwunastkę mamy poręczną, przenośną, małą maszynę do szycia, która czyni cuda i robi praktycznie to, co prawdziwa maszyna do szycia. I daję taką sprawiedliwą piątkę, ponieważ jest to gadżet super i jestem już ciekawa, co powie moja rodzina, kiedy zobaczy coś takiego. Za to jeśli chodzi o to, to chyba nikogo nie zdziwi fakt, że przyznam ocenę pół, bo raczej gwiazdki zero nie ma, więc dajemy pół. Tak więc to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało, ponieważ gadżety są naprawdę... Ten jest naprawdę mega. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapeczki w górę, jeśli podoba Wam się ten, jeśli podoba Wam się właśnie ta mini maszyna do szycia. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, o ile jeszcze tego nie robicie. Wpadajcie na Facebooka, Snapa, Instagrama i wszystko inne, co jest podane w opisie. A my się widzimy już w kolejnych odcinkach G plusa i Papa.